Siemaneczko, moje ogóreczki, dzisiaj gramy w Content Warning, a ze mną jest Kemit.
Cześć.
Towarzysz.
Jest przyda mi tylko moje.
I Heiaw.
Ich bin Heiaw.
Idziemy.
Zamiast tutaj płakać, lepiej rzucaj dis. Przestań już robić ha, ha. Twój awatar wygląda jak lis.
Ej, ej, słuchaj. No. Idzie, lecimy, lecimy bez Żyda.
Mordo. Mordo. Mordo, on, ej, on się gniecie.
To i mu jeba.
Ej, bo ja nie mam latarki, ja zapomniałem latarkę wziąć.
Ej, ej, chłopaki, chłopaki,
Masz.
Daj.
wam pokażę coś, pokażę wam sztuczkę.
Daj.
Idziemy za hejowym!
Jesteś kubka.
Nie.
La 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 la.
Tutaj macie...
Ej, Kemit, ale ty masz giat.
Ej, to... Czekaj, co tu możemy... Yy, tutaj będzie...
Dzięki.
Pająk!
No.
Mamusiu!
Ej, bo oni chyba umierają.
Patrz, jaki fajny!
Ale słodziak.
Fajny.
Na
<laughs> Taki słodziak.
Ej, ej, bo, bo towarzysz spadł, a miał kamerę.
Tam na dole jest normalnie. Tam na dole jest normalnie. Tam można spać.
A tam, tam da się?
Tak, dam, da się.
Tak, możecie spać. Nie ma damage'a. Ja też mam.
Ej, ej, towarzysz, mogę ci wsadzić latarkę w dupę?
Tylko nie na swoim koncie.
Nie, nie możesz. Albo sobie dobra, dawaj.
Ej, tu jest świder.
Aaaa!
O nie, to jest świderek.
Stefan!
Tylko wirówka tu.
Ej, chłopaki, jelito grube mi spadło.
Ej, bo masz dług...
Jest to grube?
Ale ty masz długiego, co jest? Ej! Nie!
Ale ja!
Pomoc! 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 Mam długiego!
Wisi mi to twoja pomoc!
Mam długiego!
A! Umarłem, panowie, umarłem.
Nie! O!
Wyślijcie po... Wyślijcie pomoc na adres dwa trzy...
Nie mogę się ruszać!
Ej, chodź skacz.
Nie mogę się ruszać! Chodź tu! Nie! O! Chodź, pięknie do debilu!
Siema.
Siema! <laughs> Fajnie, pępowina! Ej, bo ci chodzi przycięli pępowiny.
No. Ej, tu jest się.
Są to twoje żarty. O kurna, prawie spadłem. Ej. Jesteś głupi! O nie!
Gdzie on jest?
Czekaj, bo tam jest sokowirówka.
Chodź, biegnij, biegnij, biegnij.
No.
Ciągnij mnie.
Coś, coś tego. Coś jest nowego. Bo, bo dostałem tego. E, pom, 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 pom.
Jakie po, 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 co ty gadasz?
Co to jest?
O. Ej, bo to chyba leci na nas. Ej.
Uciekaj, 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 uciekaj. To jest, to jest czarna dziura.
Tutaj, tędy, tędy. Mordo, to jest, mordo, to jest dron ekipy Freeza, chłopie. Oni nagrywają nowy odcinek.
No!
Ej, ej.
Skacz, skacz w dół, skacz w dół.
Witam w kolejnym tutorialu na kanale. Zapytacie, jak rozdzielić robaka w grze Content Warning? Wystarczy wypowiedzieć, grzybicę masz i po problemie. A oto dowód.
Grzybicę masz. O, ej, rozdzieliliśmy się! Ej, patrz!
No teraz
Tam jest czarna dziura! Patrz! Ej, umieramy. Umieramy, xShadow. Umieramy.
Ipka jesteś. Chodź, idziemy.
<laughs>
Ej, bo to mnie pociąga.
A co jakby ta dziura była biała? Może się wam wydawać, że to jest normalna beczka, a ta, ta beczka ma na imię Franek.
Tam leży.
A, co jest?
To ma. Ojoj. Niet! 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 Niet!
Jeszcze Andrzej!
Andrzej?
Siema, witam w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj e, ten robi, powiem wam, jak zrobić sałatkę bez mięsa.
Tych dni, tak się naucz się tych dwóch.
<laughs> O kurna! Siema, towarzysz?
Klatka, klatka!
O fortepianek mały.
Wejdź tam, wejdź tego.
Okej.
Ja chcę!
Nie, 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 ja, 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 ja chcę, ja chcę, ja chcę! Siema! Manko. Pa, pa!
A!
Klatkę i wstiko i teraz będę umierać.
O, w dupę!
No, świećcie, świećcie, świećcie.
Co to jest?
Nie wiem, ale...
Świecić na to, latarką, latarką, latarka, latarka!
Świeć na to!
Ale ma... zero procent mam!
Nie mam latarki! Em, ej, ej, Kemit spadł. Mhm.
Siema, xShadow.
Siema.
O, Kemit na pewno jest.
Żeber. No zejdź z mojej japy!
A to chodźcie, chodź, e, przytulimy się w dwójkę do potwora.
Dobra, dzisiaj nagrywamy vloga. Y, ma małego żółwia.
Z, ostat... Z ostatniej chwili Zygmunt mnie bije. Z Zygmunt!
Ej, jeszcze raz go przytulę i umrę.
Panie Kemicie, jak się pan czuje z tym, że jest pan, jest pan w związku z sławną istotą, jaką jest yy, Heiaw?
Nie jestem.
Masz, trzymaj tą kamerę.
Okej, przytul mnie.
Kamerę.
Znaczy...
O.
A, Shadow! Otwieraj te drzwi, śmieciu!
Ha! Dobra, ja mam nadzieję, że wam się spodobało.
Prze...
Takim akcentem idziemy strzelać w osobę, która tam stoi sobie. No i pa pa!
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la.